Jacka Bałemby tchórzliwa, księdza Dariusza Kowalczyka tchórzliwa wobec ujawnienia faktu, jeśli miał miejsce, święceń biskupich na sposób publiczny, nie swoim zaufanym ludziom, gronu jakiemuś tam grupce. Księdza Michała Stobnickiego każe pytać, na co te święcenia są i co one dają. Co one dały tym konkretnym kapłanom, skoro są tacy lękliwi. Ducha bojaźni i rzecz jest, że ducha bojaźni święcenia nie mogą dać. Się, łaska jest, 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 łaska jest dar od Boga. To jest Bóg, który się samo udziela. Więc same święcenia nie są do luftu. Do luftu może być co? Konsekwencje fałszywych motywacji, które uniemożliwiają działaniu łaski, czyli zamiast